Pryszcze?
Mydlę, mydlę i nic.
Mydło to historia.
Clearasil Complete?
Mhm. Teraz tym myję twarz, a nie mydłem. Nowy Clearasil Complete działa dogłębnie, bo w przeciwieństwie do mydła zawiera mikrogranulki, które pomagają odblokować pory, a wtedy środek antybakteryjny oczyszcza je aż po samo dno. Dlatego teraz tylko od ciebie zależy, czy masz pryszcze, czy nie.
Clearasil Complete codziennie i nic ci nie wyskoczy.
Colgate Total Świeżość w paski zapewnia świeży oddech na długo po szczotkowaniu. Chroni przed próchnicą, kamieniem nazębnym i chorobami dziąseł. Colgate Total Świeżość w paski działa przez cały długi dzień, między jednym a drugim myciem zębów. Badania wykazują, że większość dentystów poleca i używa Colgate Total. Colgate Total pełna i długotrwała ochrona.
Ona tak delikatna, on silny i pełen energii. Każdy z nas jest inny, ale wszyscy narażeni jesteśmy na to samo niebezpieczeństwo – bakterie. Bakterie są przyczyną powstawania pryszczy, przykrego zapachu potu, infekcji skóry. Oto skuteczne rozwiązanie. Antybakteryjne mydło Protex. Testy kliniczne wykazały, że w przeciwieństwie do innych mydeł, Protex usuwa 99% bakterii z naszej skóry. Protex to trzy warianty mydła. Protex 1. Dla skóry wrażliwej. Protex 2. Dla całej rodziny. Protex 3 zapewnia maksymalną ochronę przed poceniem się. Każdy z nas jest inny, ale teraz Protex chroni nas wszystkich. Protex dla zdrowia Twojej skóry. Mydło posiada atest Polskiego Towarzystwa Dermatologicznego.
Naprawdę nie spodziewałam się, że te nowe pieluszki chłoną tak szybko. Dla zdrowej skóry dotyk jest bardzo dużą przyjemnością. Pieluszki, których używałam poprzednio, nie były złe. Niestety nie wchłaniały tak szybko. Bardzo się bałam podrażnienia skóry.
Pampers Baby Dry Plus mają podwójny system osuszania. Warstwa Baby Dry odciąga wilgoć szybciej niż kiedykolwiek, a potem wiąże ją wkład Ultra.
W pieluszkach Pampers pupa Maćka jest sucha i zdrowa. Kiedy się go dotyka, jest najszczęśliwszym facetem na świecie.
Pampers, bo radośnie jest maluchom, kiedy mają bardziej sucho i są zdrowsze.
Dezodoranty w sprayu nie dają mi tego, co Lady Speed Stick. Poczucia świeżości i czystości przez cały dzień. Jest delikatny i nie klei się. Lady Speed Stick chroni przed potem i jego zapachem. Jest tak skuteczny, że nawet późnym popołudniem moja bluzka pozostaje świeża. Lady Speed Stick, antyperspiracyjny dezodorant w sztyfcie, da ci pewność siebie w każdej sytuacji. Lady Speed Stick. Wdzięk i pewność siebie.
Poznaj nowe zapachy lata.
Staranny proces palenia kawy Jacobs nadaje jej niepowtarzalny aromat.
Najmilsza chwila poranka, kawy Jacobs, filiżanka.
Do Pizza Hut ciągną tłumy na wielkie ucztowanie smakoszy!
Nie mogę żyć bez sera.
Uwielbiam ser.
Serowa uczta w Pizza Hut. Od teraz już zawsze mozzarella, cheddar i emmentaler na jednej pizzy. Trzy rodzaje sera w nierozłącznym związku, gruba warstwa.
Kocham ciągnący ser.
Dla smakoszy mamy też ucztę mięsną i wegetariańską.
Taką pizzę robią tylko tutaj. Po prostu cud miód.
Pizza Hut, tak jak lubisz.
Każdego roku w miasteczku Independence w Kalifornii odbywa się niezwykły rytuał. Dorastające niedźwiedzie grizzly w szczególny sposób rozpoczynają nowy etap swojego życia.
Módlmy się, żeby ktoś nie pokazał im makareny.
Pepsi, Generation Next.
Bam, bim, bim, bim.
Down, down, down.
Bam, bam.
Down, down.
Bam. Bam, bam.
Down.
Bam, bam, bam.
Tylko w świecie Tchibo każdy może wybrać własny smak kawy. Wybierz łagodną i delikatną Tchibo Mild i wygraj luksusową limuzynę BMW. Albo mocną i pobudzającą Tchibo Mokka i wygraj ekscytujący kabriolet BMW. Kup wybraną kawę, wytnij obrazek, prześlij go pod adresem Tchibo. Ciesz się wyborem smaku. Odkryj smak wyboru. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Chcę, bo zaspokaja moje pragnienie. Sięgam, bo jest czysta i naturalna. Chwytam, bo jest zdrowa i pełna minerałów. Piję i czuję się rzeźko. Aqua Minerale. Samo życie.
Tak, ale czy byłby gotów zrobić naprawdę silne wrażenie?
Americanos, wyzwanie to ubranie. Sponsorem serialu Beverly Hills 90210 jest firma
Americanos!
Beverly Hills 90210.